Ech, tak szybko kończą się wyjazdy wakacyjne. Najczęściej czy masz wakacje, czy urlop w pracy, no to trzeba wracać do domu i zostawić to wszystko, co się zwiedzało przez ostatni tydzień albo dwa. Co tam węszysz, Major? No i czas powiedzieć do widzenia, no nie? Jutro, niedziela, 7 lipca, wracamy. Major kończy swoją pierwszą wyprawę nad morze. Tak udaną, powiedzmy w 3/4, bo nie mógł się kąpać przez tą swoją łapkę ranną. No trudno, w domu nadrobisz. Ale ogólnie i tak było dużo wiatru. <laughs> Tylko pierwsze 2 dni było gorąco, ciepło idealnie na kąpanie w morzu, a tak to głównie zwiedzaliśmy. Tak, Major, zwiedzaliśmy Jastarnia, Jurata, miasto Hel, plaża, wydmy, las na wydmach. Trochę tego było. Major zostawia ostatnie wiadomości. <laughs> Nie wiadomo, kiedy tu wrócimy. Słońce zachodzi. Jest prawie godzina 20. Dlatego lubię lato. Dni są długie. To co, Major? Major widzi drugiego psa. Mówimy do widzenia, jastarnia, prawda? Major mówi do widzenia statki, jachty, łodzie, kutry rybackie.
I cały port Jastarnia. Major mówi do widzenia, Zatoka Gdańska. I nadmorskie wschody i zachody słońca. I całemu polskiemu wybrzeżu. No, jak widzę statki, to statkiem. Tutaj w tym porcie zawiesili rejsy z powodu silnych wiatrów na morzu. Oczywiście zostaw kota. <laughs> Bezpieczeństwo przede wszystkim, prawda? Więc do widzenia, rejsy statkiem. Ale przynajmniej pojechałeś pociągiem. Chodź. Do widzenia nadmorskie zapachy i nadmorskie miasto. Będziemy tęsknić. Może kiedyś tu wrócimy. No to chodź, Major. Wracamy na kemping. Spędzić tam ostatnią noc w tym roku prawdopodobnie. No i co? Kiedyś pewnie wrócimy nad morze. Już do innej miejscowości.
Abyś wtedy mógł się kąpać normalnie. <laughs> I spacerować bez buta. To co? Może nasz wyjazd się kończy, ale wakacje się nie kończą, więc dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym wakacyjnym razem. A na koniec jeszcze inne zdjęcia Majora z wakacji. Miłego oglądania.